Dzisiaj, moi drodzy, z okazji pięćdziesiątego odcinka serii Skok w przyszłość postanowiłem zrobić coś specjalnego. Będzie to mianowicie jedna z najważniejszych płyt w swoim gatunku, jak i też jedna z najrzadszych pozycji, jeśli chodzi o moją kolekcję. A będzie to, moi drodzy, debiut Deicide, który zwie się po prostu Deicide, więc zapraszam. Także dzisiaj, moi drodzy, na warsztat bierzemy legendarny, kultowy już dzisiaj album, czyli debiut Deicide Self-Titled. Także album ten został wydany dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku przez Roadrunner Records. Wcześniej były oczywiście dema wydane pod nazwą Amon. Jeśli bardzo Was ciekawią te nagrania, to została wydana kompilacja Amon Feasting the Beast w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, która zawiera nagrania z obu demówek. Jeśli zaś chodzi o skład, no to klasyczna ekipa Deicide, czyli Glenn Benton wokal bass, Steve Asheim perkusja i bracia Hoffman gitara. Jeśli chodzi o nagrania, to te odbyły się w marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Morrisound Recording w miejscowości Tampa w stanie Floryda, a przy produkcji pomagał tutaj niejaki Scott Burns. Także jedyneczka Deicide, moi drodzy, to jest kwintesencja oldschoolowego death metalu. Mam na tym albumie dziesięć kompozycji, których łączny czas trwania wynosi trzydzieści trzy minuty. Swoją drogą nieprzypadkowa liczba, co? Większość z nich pojawiała się już na demówkach w mniej lub bardziej zmienionej wersji, z czego jeden miał nieco zmieniony tytuł, ale o tym nieco później. Także na tym albumie mamy totalnie bezpośredni i bezkompromisowy death metal. Tutaj nie ma tak naprawdę choć jednego momentu na oddech, odsapnięcie od headbangingu czy coś. Tutaj cały czas coś się dzieje. Albo to gitary wygrywają jakieś szalone riffy, albo to perkusja ciśnie blasty, czy Benton się wydziera niemiłosiernie. Ja bym wręcz powiedział, że to, co mamy na debiucie Deicide, to jest wręcz muzyka opętana, diabelska, piekielna, taka kompletnie bez żadnych granic. No ja nie będę ukrywał, że dla mnie niegdyś Deicide to był najbardziej bluźnierczy zespół na świecie i swoim przekazem kasował on bez problemu, e, niemal wszystkie zespoły black metalowe. Co do tekstów, no to wiadomo, że większość z nich dotyczy antychrześcijaństwa czy tematów satanistycznych, aczkolwiek nie wszystkie, bo na przykład otwierający płytę Lunatic of God's Creation dotyczy znanego przywódcy sekty i mordercy Charlesa Mansona, założyciela sekty Rodzina, która dopuściła się morderstwa Sharon Tate w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym, a Carnage in the Temple of the Damned nawiązuje do Jima Jonesa, innego przywódcy sekty, który założył tak zwaną Świątynię Ludu. Tak więc summa summarum, niemal wszystkie teksty obracają się wokół tematów powiązanych z religią i dosadnie tą religię krytykują. No ale umówmy się, po zespole, który nazywa się Deicide, dosłownie tłumacząc bogobójca, nie należy się spodziewać tekstów o kwiatkach czy o miłości. Tylko będzie bluźnierstwo, satanizm, gniew. Tylko tyle i aż tyle.
Servant of death, the center of pain. From the land of no return, you kill again. In the blood of the naked call, naked call, man.
Jeśli chodzi o samo brzmienie i to, jak album został nagrany, no to umówmy się, płyta brzmi dość oldschoolowo, ale jest niezwykle mocna i potężna. Chociaż sam Glenn Benton, lider Deicide, mocno krytykował produkcję tego albumu, do czego się odniósł nawet w jednym z wywiadów. Na pierwszym albumie myślę, że piosenki są kurewsko szczere. Jebana produkcja jest okropna, ale to była naprawdę przyjemna część naszego życia. Wiesz, po prostu nie mieliśmy zbyt wielu pieniędzy. Większość tego zrobiliśmy w pokoju B w Morrisound. Nie wiem, po prostu nie byłem zadowolony. Nie wydaje mi się, żebym był aż tak zadowolony jego produkcją. No cóż, technicznie może z perspektywy czasu ten album nie brzmi najlepiej, no ale po co komu tak naprawdę doskonała produkcja? Skoro już teraz ten album brzmi zajebiście. I kompozycje moim zdaniem absolutnie nic nie tracą mimo brzmienia. A jeśli chodzi o same utwory, krótko mówiąc, znakomite. Co ważne, to mogą się one wydawać niektórym dzikie i nieokiełznane, ale jeśli chodzi o strukturę i kompozycję, to one wcale takie nie są banalne. Weźmy na przykład Oblivious to Evil. Swoją drogą ten utwór pierwotnie w wersji demo nazywał się Oblivious to Nothing, jednak finalnie został zmieniony na Oblivious to Evil. No i to, co tutaj wyczyniają bracia Hoffman na gitarach, no to to jest dla mnie osobiście istne muzyczne szaleństwo. Poziom wręcz Altars of Madness Morbid Angel. No cóż, bracia Hoffman mieli dość unikalny styl gry na gitarze, którego późniejsi gitarzyści Deicide nie podrobili. No bo umówmy się, Santolla i Owen grali troszeczkę inaczej, ich solówki były takie nieco bardziej złożone, techniczne, a to, co grali bracia Hoffman, to istna muzyczna furia. Totalna dzikość bez żadnych granic. I to jest moim zdaniem zajebiste. Chciałbym jednak jeszcze na moment zatrzymać się przy tekstach, a dokładniej chodzi mi o jeden utwór, czyli Sacrificial Suicide, dosłownie tłumacząc ofiarne samobójstwo. Otóż wspomniałem, iż album ten trwa trzydzieści trzy minuty i nie jest to przypadkowe. Chodzi właśnie o ten jeden utwór, bo na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy to kariera Deicide startowała, Glenn Benton ogłaszał, iż w wieku trzydziestu trzech lat, w jego przypadku w roku dwutysięcznym, popełni samobójstwo, żeby odzwierciedlić wiek Jezusa Chrystusa. No bo jak zapewne wiecie, przyjmuje się oficjalnie, że Jezus żył około trzydziestu trzech lat. No i nie trzeba czarować, żeby wiedzieć, że Glenn Benton tego samobójstwa nie popełnił, bo Glenn Benton żyje do dziś i ma się całkiem dobrze. Sam utwór Sacrificial Suicide to jest według mnie totalny killer i jeden z najlepszych kawałków Deicide.
Wręcz hymn tego zespołu. Innym takim przykładem będzie utwór Dead by Dawn. To w ogóle się przyznam, że po raz pierwszy ten utwór usłyszałem mając niecałe dwanaście lat i możecie sobie wyobrazić, jak wielkie wrażenie na mnie wywarł ten kawałek. Jak można grać tak dziką i szybką muzykę, jaką gra tutaj Deicide. Ten utwór przy okazji pojawia się także w dość znanej grze G T A cztery. No i jest to, umówmy się, klasyk, jeśli chodzi o tenże zespół. Właściwie to każdy utwór na tej płycie to jest totalny killer, zabójca i hymn Deicide po prostu. Można wręcz powiedzieć, że ten album w swoim czasie, kiedy się ukazał, był nie lada przełomem na scenie. No bo umówmy się, to były początki death metal tak naprawdę i można sobie wyobrazić, jakie wrażenie zrobiło to na słuchaczach, kiedy po raz pierwszy usłyszeli ten album. Zresztą pamiętajmy, że nie był to jedyny album death metalowy, jaki ukazał się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, bo ten rok to był, można powiedzieć, prawdziwy rozkwit, jeśli chodzi o takie granie. A więc przybliżmy tak mniej więcej, co się działo na scenie death metalowej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. A więc w tym roku ukazał się taki album jak na przykład Napalm Death, Harmony Corruption, Entombed Left Hand Path, czyli oczywiście najlepszy album Entombed. Obituary wydaje drugą płytę Cause of Death, Cancer zaś wydaje To The Gory End. Wychodzi także jedyneczka Benediction, Subconscious Terror. Cannibal Corpse wydaje wtedy Eaten Back to Life, a zespół Death wypuszcza album Spiritual Healing. Także wniosek jest taki, że obok kapel debiutujących, Benediction, Cannibal Corpse, były także zespoły, które starały się swoją muzykę nieco udoskonalić, lepiej ją wyprodukować, zagrać troszeczkę bardziej technicznie. No i umówmy się, debiut Deicide może nie ma najlepszej produkcji, ale jeśli chodzi o zagrywki i ogólnie technikę, to jest naprawdę wysoki poziom. Dodając jeszcze tą dziką furię, jaką mamy na tym albumie, ogólnie prędkość i tą moc, naprawdę w rezultacie mamy album totalny według mnie. Naprawdę nic absolutnie by tutaj nie zmieniał. Nic. To jest istna death metalowa kosa, po przesłuchaniu której leżysz na ziemi, nie wstajesz, bądź też zbierasz szczękę z podłogi, bo ten album to po prostu zabójca.
Father, Satan, let me lost on your name. Suicide sacrifice! Destruction of holy life! Blood of my holy life! Save the sacrifice! Be your crucifix! Symbol of duty! I'm a crucifix! Satan, suicide sacrifice! Broken in the night! Love is reality! Satan, angel of sacrifice!
They don't hell. It's a blasphemy. Satan, sacrifice suicide. Rituals on the night. Be off of the fate. Satan down to hell.
Mówiłem o tym, że ten album jest przede wszystkim szybki i że próżno tutaj szukać spokojnych momentów. No i tak też jest. Aczkolwiek zdarzają się fragmenty nieco wolniejsze niż reszta. Najlepszym tego przykładem będzie początek e, wieńczącego ten album utworu Crucifixation. No bo początek faktycznie jest taki nieco wolniejszy, może nie od razu doomowy, no ale jest jednak zagrany nieco wolniej niż reszta płyty. Ale to tylko początek, bo później rozkręca się jazda bez trzymanki. No i właściwie niemal każdy utwór na płycie to jest totalny, bezkompromisowy, death metalowy strzał. To są same sieki, łomoty, które po prostu wychłoszczą cię totalnie i będziesz leżał na ziemi, totalnie zmiażdżony przez ciężar tego albumu. No krótko mówiąc, ten album to jest po prostu miazga. To jest doskonały death metalowy album, bez żadnych słabych momentów, który potęgą riffu, prędkością, wszystkim dosłownie zgniecie cię doszczętnie. Jest jeszcze jeden ważny aspekt, o którym chciałbym tutaj wspomnieć, mianowicie wokal Glenna Bentona. No umówmy się, nie każdy jest fanem tego kolesia, niektórzy uważają, że jest to dupek i gościu, co chujowo śpiewa, ale według mnie koleś jest zajebistym wokalistą. Na debiucie przede wszystkim on śpiewa e, głębokim, tradycyjnym death metalowym growlem, chociaż sporo jest tutaj także wrzasków, a nieraz one są łączone w jedno, co daje taki efekt, jak gdyby śpiewała to dosłownie osoba opętana przez jakiegoś demona lub coś. No, dla mnie to, co się dzieje na debiucie, to jest po prostu jakiś kosmos. Jak można śpiewać tak agresywnie, żeby to robiło do dzisiaj aż tak piorunujące wrażenie. No innymi słowy, muzycy Deicide chcieli dopiąć swego i, krótko mówiąc, dopięli swego na debiucie. Zbudowali pomnik, którego nikt nie będzie w stanie zburzyć, bo jest to po dziś dzień kamień milowy, jeśli chodzi o historię całego gatunku. I album, który myślę, że każdy, dosłownie każdy fan takiego grania powinien znać.
Bring down on that broken shield, the rest is great, evil goes off, freedom, mass destruction, and lies, preservation, you'll die! Dark one, blood Death from beyond! Death be done! No regression! I'm forbidden! You die! It's been written!
Także nie wiem, czy coś więcej mogę powiedzieć na temat tego albumu. Dla mnie jest on po prostu znakomity. No ale to też wynika stąd, że ja uwielbiam Deicide, bo dla mnie jest to jeden z najważniejszych i najlepszych zespołów death metalowych. Przy okazji był to pierwszy death metalowy zespół, z jakim miałem kiedykolwiek styczność. Już wspomniałem o tym, że jak miałem niecałe dwanaście lat, to usłyszałem Dead by Dawn, choć tak naprawdę pierwszym utworem Deicide, który usłyszałem, było Bastard of Christ z płyty Serpents of the Light. No i jak usłyszałem te utwory, to mi się naprawdę spodobały. Ale jak zacząłem dokładnie zgłębiać twórczość Deicide, no to kupili mnie totalnie. Bo tak naprawdę poza dwoma albumami, czyli In Torment in Hell i Incineration, wszystkie albumy Deicide lubię. W mniejszym lub większym stopniu, ale jednak. Dla mnie osobiście takie albumy jak Deicide, Once Upon the Cross, Serpents of the Light, Scars of the Crucifix czy The Stench of Redemption to jest ścisła czołówka tego zespołu. Kocham te albumy bezgranicznie i ogólnie rzecz biorąc uważam, że Deicide to jest po prostu legenda. Jeśli chodzi o debiut, to tak naprawdę smucić może jedynie fakt, że jest to album niezwykle trudno dostępny i znalezienie tej płyty w cenie poniżej trzystu złotych graniczy z cudem. No ja sam na swój egzemplarz długo polowałem, aż udało mi się go zgarnąć za około sto osiemdziesiąt złotych, gdzie przeważnie to ja widzę ten album za ponad trzysta. Tak więc no niestety będziecie musieli się natrudzić, jeśli chcecie zgarnąć ten album w wersji na C D, bo łatwiej już jest znaleźć koszulkę z wzorem z tejże płyty, aniżeli album na C D czy na winylu. Swoją drogą widziałem kiedyś album ten na winylu za sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. Fajna cena. No ale już tak całkowicie na poważnie. Deicide to jest klasyk i tyle. Ale już tak całkowicie na poważnie. Deicide to jest totalny klasyk i każdy fan death metalu musi znać ten album. Po prostu. A więc tak, czy coś więcej mogę w tym temacie dodać? Krótko mówiąc, idź i słuchać debiutu Deicide. To jest znakomita płyta, klasyk klasyków i totalny pomnik, jeśli chodzi o muzykę death metalową. Nie mówię, że jest to najlepszy album w historii death metalu, bo w tamtym czasie ukazała się cała masa innych znakomitych wydawnictw z gatunku death metal, bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ukazał się chociażby album Cause of Death Obituary, Spiritual Healing Death, czy mój ulubiony Entombed Left Hand Path. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym wyszły takie albumy jak Butchered at Birth, Cannibal Corpse, czy Into the Grave zespołu Grave. Innymi słowy, wyszła cała masa znakomitej death metalowej muzyki i ciężko byłoby wybrać tą jedną najlepszą płytę. Ale myślę, że wysoko w tym rankingu stałaby właśnie jedynka Deicide. Przy okazji można wspomnieć, iż według niektórych źródeł jest to najlepiej sprzedający się album w historii death metalu, choć nie wszystkie źródła są co do tego zgodne, bo niektóre podają, iż najlepiej sprzedający się albumem death metalowym jest trzecia płyta Morbid Angel, Covenant z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, ale myślę, że sprzedaż nie ma tutaj najmniejszego znaczenia. Liczy się muzyka, a debiut Deicide to jest totalna muzyczna perfekcja. Jeśli nie znacie tego albumu, to musicie go poznać. A więc myślę, że jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to by było na tyle, tak więc mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba, napiszcie jakiś komentarz, dajcie znać, co Wy sądzicie na temat tego albumu, jak i ogólnie twórczości Deicide. Tymczasem ja już się będę z Wami żegnać, widzimy się już wkrótce, trzymajcie się i do następnego razu, cześć!